Siemanko widzowie, z tej strony Pokiok. W dzisiejszym odcinku jesteśmy w grze Zbuduj Łódź na skarby. Ta gra była bardzo popularna, no troszeczkę dawno, ale powiem wam, dzisiaj nagramy dlatego.
W
Okej, i na początku, bo wiecie, zepsuły mi się save'y, nie ma ich, więc no improwizacja. To będzie główny materiał naszej łodzi, bo trochę sobie już pogramy z pieskowym, bo na starym koncie byłem lepszy w to. No, przyznam, nie jestem teraz tym najlepszym. Ale teraz robimy, widzowie, zderzaczki. Albo nie, wiecie co? To będą ściany, zderzaki zróbmy z tego. Przedni zderzak będzie najlepszy, reszta będzie taka sobie. Słaby ten blok jest pewnie, ale nie zaszkodzi. Tutaj już więcej, tylko w sumie jeden, to wiecie co, tutaj damy takie randomowe przedmioty, na przykład taką wodę, czy jeszcze taką. To szyby chyba są, nie woda. Jakie tu jeszcze mam bloki? Powiedzmy jeden taki dajmy. Jeden damy taki totalnie randomowe bloki dajemy dość. Ale tutaj można jeszcze drugą warstwę dać. Okej, następną rzeczą musimy zbudować mur. Nie pytajcie, czemu tu jest taka dziura. A, to nie dziura. No, no. Trochę mało, a słabe te ściany będą. No. Ale trudno. Weźmy sobie takie dwa słupeczki tutaj, by na wszelki wypadek było jakoś jeszcze na czymś się zatrzymać.
No takie coś. Jeszcze na wszelki wypadek balony. Wątpię, że to nas uniesie. Lecz można zawsze. Dajmy fotel. Jakiś pstryczek mam. Montować, nie montować, nie wiem. Dobra, silnika już nie będziemy obudowywać. Płyniemy. O, poczekajcie. Czekajcie, musimy coś zrobić ja za chwilę. Wyłączę głos. Dobra, płyniemy. Byłem tutaj najdalej. Przedni zderzak jest bardzo mocny. Teraz będzie sporo odcinków. Będą codziennie odcinki z Robloxa. Lecz wkrótce będą już odcinki z na przykład, nie wiem, innych, ale póki jeszcze nie mam nowego kompa, to wiecie, jeszcze nie ma jak ogarnąć tych serii. O nie, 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 nie silnikiem. Silnik jest najważniejszą rzeczą.
Ja wiem, ja nie mogę walić te skały, ale walę, no trudno. O, już się trochę się rozwaliła ta łódka. Nie powiem, można sobie doryfować. Nie. Wiecie, nagrywam odcinek i to nie czas, żeby jakieś kogoś do teamu dołączyć. Chyba zaraz zaczniemy lecieć, co wy na to? No nie. O. Mam nadzieję, że z góry nic nie spadnie na mnie. O, tego też nie lubię. A, ja już jestem bez silnika, super. No i nawet tych nie mam. Tak szczerze. Nie, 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 spacja się kliknęła. Dobra, trudno. Trudno, to jest pierwszy level. Trochę kasy zbierzemy. Ile? 40. Aha, no tam ta skrzynka nie daje nic. Kupimy sobie tą rzadką skrzynkę. A później kupimy epicką. Co mamy? O, bo ten kwarc. Jest. Kwarc, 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 jest, jest, jest. Dobry drop. O, dobry drop. Dobrze nam się dropnęło. Jeszcze kupmy może tą za 5. Co tutaj będziemy mieli? No, same słabe rzeczy dwie. No ale cóż. No coś tam jakieś itemy. Tak. Zrobimy na pewno mniejszą konstrukcję. Konstrukcja ma być raz, dwa, 3 na 3 moim zdaniem będzie dobra, bo wiecie, tam jeszcze zderzak. To mi chyba wystarczy taka konstrukcja, tak myślę przynajmniej, ale jak będzie w rzeczywistości, to nikt tego niestety nie wie. Słuchajcie, no najgorzej, bo ja bym dla was, no miałem dobre, miało być takie mocne odcinki, ale że save'ów nie mam, nie wiem, czy sens jest je odzyskiwać, te save'y próbować jakoś jeszcze. No, koło ja zawsze zanim muszę odbudować.
Okej, teraz tak, tutaj już nie mamy tych bloków. To weźmy z kwarcu, tutaj tył można dobudować. Skoro jeśli jeszcze mamy. Tutaj dwóch brakuje, to tu można dać taki randomowy. Albo nie randomowy, lepiej dajmy na ścianę. Bo chyba tutaj dajmy, który blok jest... Nie, nie. Do tego to można. I z przodu drugi taki mam jeszcze zderzak. To musi być jako taki drugi zderzak. O, czekajcie. No, troszeczkę nie wyszło. O. W ogóle teraz normalnie to bym teraz mecz oglądał Polski z Francją. No ale muszę dla was odcinek nagrać. Za chwilę idę oczywiście oglądać, co tam nasi odprawiają. Obstawiam, że tam szoku na pewno nie ma. Znając życie. O, teraz i nawet mocne ściany będą. Z tej gierki będą odcinki. Nie, to nie jest jakaś seria, ale będziemy w tą gierkę na odcinkach na pewno nieraz grać. Ten bloczek damy wyżej. To dajmy, wiecie co? To możemy dać tu, bo to jest chyba jakieś, nie wiem, to chyba lampka, czy co to. Jeszcze na końcu na tym urządzeniu, już dawno nie byłem w ogóle tu na końcu. O, z tyłu jeszcze można taki słupeczek dać. I powiem wam, tu jeszcze mamy sporo bloków. Czekajcie, mi się wydaje, że to będzie mocniejsze. No nie jest to wyjątkowo mocne, ale... O, akurat 3.
W ogóle teraz tak dajmy i tak. Jeszcze po środku może ten różowy postawmy. Postawmy również dwa baloniki. Jeden to. Albo nie, wiecie co, w środku będzie bezpieczniej. Siedzisko moje tu dajmy. O, już samo się usiadło. Tu jeszcze z góry można coś takiego. Dosłownie łódka z randomowych bloków. Nie powinno to się wywalić. A najważniejsza rzecz, czyli silnik, której ja jeszcze. Aha. O, po środku oczywiście. To wszystkie bloki. Możemy sobie jeszcze to tak postawić totalnie na ścianę normalnie. Z tego można tak zrobić. Mini. I tu jeszcze okno. Właśnie, to okno to nawet dobra rzecz. Tu drzwi. Dobra, już tych drzwi nie stawiajmy. Płyniemy. No, taka średnia ta łódka. Ja na moim starym koncie to pamiętam samolot zbudowałem. Bo tam jeszcze silniki są specjalne, pamiętam. Najgorzej trochę wątpię, że dopłyniemy do końca, ale jest szansa. Nawet mogę wysiąść i nie wypadnę raczej. Widzicie, już pierwszy kamień zderzak przyjął. Tam kilka kamieni na początek zawsze trzeba przyjąć na klatę. Ej, myślę, że tak by było najłatwiej. Wiecie co, zróbmy coś takiego. O, właśnie. Słyszę tutaj. O, już odcinek, powiem wam, długość taka niezła. Mam nadzieję, że mi się silnik przynajmniej nie rozwali. Ta ryba nam nic nie zrobi. Z tego co pamiętam. Nie, czekajcie, czekajcie. Ale skierować mogę, tylko wysiadać najgorzej. O! Udało się. Widzicie, ona tak średnio idzie.
Tutaj, widzowie, postaram się. Jeśli to będzie ostatnie, już dalej nie popłyniemy w dzisiejszym odcinku. Nie mogę balonów zaaktywować. O! Czemu mi łódka tak skacze? Ja nawet balonów nie mogę odpalić, ale skam. W złym miejscu te balony postawiłem. No nie można ich aktywować coś. Dobra, jesteśmy już na silnika. Jest! Dawaj, dawaj, do góry! Aha, one i tak mnie nie uniosą, no więc... Tak szczerze... Wątpię, że dopłyniemy do końca, ale jesteśmy już daleko. Ja już nie mam kontroli nad tym. Możemy później na piechotę iść. O nie, to jest najgorsze, bo tu na piechotę nie można iść. O, o jak kule normalnie w nas walił. To jest stamtąd pewnie poleci. Jak? O, zderzak mam. Aha. Lecę, bo chcę, bo życie jest. Nie, ale widzowie, i tak jesteśmy bardzo daleko. Nie? 64. No, widzowie. W sumie jeszcze odcinek nie jest aż tak długi, więc zróbmy może taką maluśką, malutką łódeczkę, taką najmniejszą. Powiem wam, ja chyba tą najmniejszą to najdalej zapłynąłem. Robicie po prostu taką konstrukcję bardzo prostą.
To jest cała filozofia. Jeszcze fotel. Potrzebujecie i tu was baloniki muszą unieść. I radzę, na przykład ja z przodu zawsze wykładam takie coś. Taki zderzaczek. I na tym, o, to jest dość długie, ale bo tutaj musi się bronić. Jak widzicie, to jest najlepsza łódka. O nie, mamy tylko jeden balon. Tylko czy on nas uniesie? O. Nie. Co tam? Co to za łódka? To nie łódka, to jakaś... Nie wiem, w sumie to łódź podwodna. Heh. Po trawie. No, tutaj nie może się silnik zniszczyć, bo... No, to w sumie ten balon jest nam niepotrzebny. To jest dość łatwy jeszcze level. Ło. Gol. Ej, ciekawe w ogóle, jaki teraz jest wynik meczu, bo wątpię, że my wygramy z Francją, to nie ma szans. Słuchajcie, ostatni... Dobra, ciekawe, jestem bardzo ciekawy, gdzie my dopłyniemy w ten sposób. Oj, już za chwilę już dodniemy. To jest już koniec. Nie ma już nic. O, no właśnie, nie ma już nic. Tu dodniemy. O nie, bo mi zaraz fotel się zniszczy, ej. Nie tą stroną. No gdzie tą stroną? Ej, dziwne, że ten kwarc jeszcze się cały nie usunął. To jest bardzo podejrzane.
No i tu I dead. I'm very... No, I'm sorry. S. Dobra, bierzemy teraz najprostsza łódka na świecie. Nie, teraz jeszcze prostszą zrobimy z najmocniejszego bloku, który będzie coś takiego. To będzie taki malutkie. O, zobaczcie. To będzie cała łódka. Teraz silnik. Proszę. Balon. W sumie ten balon i tak nic nie da, więc lecimy. Bo ja chcę epicką skrzynkę otworzyć na odcinku. Dawaj, dawaj. Odcinek troszeczkę będzie dłuższy, lecz no nic tam. To jest takiego. A ciekawe, czy teraz mi na tym levelu by dało się dednąć. Ej, zobaczmy, czy tu się coś usuwa. No właśnie, przed chwilą byliśmy na jednym. Najlepiej zbudować łódkę całą zabudowaną. Ja jak z Pieskowym grałem, to zrobiliśmy całą zabudowaną. To płynęliśmy prawie tutaj na przedostatnie. A na przedostatnie dopłynąć to naprawdę jest ciężko. O nie. Powiem wam, potrzebujemy troszeczkę złota, żeby kupić tą epicką skrzynkę. Bo chciałbym ją z wami otworzyć i zareagować reakcję moją, żebyście mogli zobaczyć, bo może być różna. Widzicie? To jest najlepsza taktyka przy ścianie. No i czasem przy ścianie coś ci może walnąć. No zazwyczaj to nie. Ło, prawie mi włosy walnęło. Co? Jak? Ale powinniśmy dostać. Dobra, kupujemy. A. Legendarny w następnym odcinku. Co jest? Silnik odrzutowy? Dobra, nie. Następny odcinek będzie bardzo mocny. Kupmy sobie jeszcze. Dobra, ja się wam żegnam. Widzimy się w następnym odcinku. Narka.